Dzień dobry trenerze, witamy. Jesteśmy tydzień przed inauguracją rundy wiosennej, ale zacznijmy może nietypowo od podsumowania ostatniego sparingu, no bo tak dla postronnych obserwatorów wynik niekorzystny. Do tej pory nam bardzo dobrze szło w sparingach, ale dopóki grał pierwszy skład, czyli w pierwszej połowie i przez pierwszą godzinę, no to jednak była pełna dominacja Raduni i prowadziliśmy 2-0.
No tak, sparring, wiadomo jak to sparring, w każdym meczu chcemy wygrywać, bo tak jak już gdzieś tam wcześniej powiedziałem w jakiejś telewizji, że jesteśmy sportowcami i chcemy wygrać każdy mecz, ale prawda jest taka, że te gry kontrolne charakteryzują się tym, że też chcemy sprawdzić różnego typu ustawienia. Tutaj akurat skupiliśmy się nad grą obronną, już taką ukierunkowaną na najbliższy mecz z Chojniczanką Chojnice i z tego do 60. minuty wywiązywaliśmy się bardzo dobrze. Rzeczywiście może troszkę mniej w ofensywie udawało nam się, ale to też było spowodowane tym, że dzień wcześniej mieliśmy ciężką jednostkę treningową i tak naprawdę planem i założeniem było to, żeby do 60. minuty nie stracić bramki. To się nam udało. Jeżeli chodzi o to, co się wydarzyło po 60. minucie, no to mówię niestety taka lekcja pokory dla młodych zawodników, bo tam bodajże chyba 6 młodzieżowców w tym momencie było na boisku od 60. minuty, no i niestety to też weryfikuje ich przydatność do zespołu. No ale tak jest, no, tak jest i nad tym trzeba mocno jeszcze będzie pracować.
Ale ogólnie chyba wyniki sparingów możemy podsumować na plus. Oczywiście wszystko zweryfikuje liga, bo pozostałe 4 sparingi wygrane i to wysoko wygrane. Zaczęliśmy od zwycięstwa 4-2 z Jaguarem Gdańsk, następnie 4-1 z Zawiszą Bydgoszcz i później podczas obozu w Cetniewie 4-0 ze Stolemem Gniewino. No i chyba ten sparing, nie wiem, najbardziej dla nas miarodajny, który zrobił wrażenie, to jest 5-2 z pierwszoligowym Stomilem Olsztyn.
No na pewno ten ze Stomilem wypadł najlepiej, ale ja, tak jak mówię, nie jestem załamany po Bałtyku, z którym przegraliśmy. Tak samo nie wpadam w hura optymizm po Stomilu, bo to jest tylko mecz kontrolny. I tak jak Pan powiedział, że liga nas zweryfikuje, to jest jakby podstawa. Mecze kontrolne mają nam pomóc w wytypowaniu podstawowej jedenastki i przetestowaniu różnego typu ustawień zespołu. I tak to robiliśmy, tak? W większości meczów graliśmy po 45 minut, dopiero w ostatnim meczu kontrolnym zagraliśmy z Bałtykiem 60 minut podstawową, powiedzmy podstawową jedenastką, tak? Bo to w ciągu tego tygodnia może się jeszcze wiele zmienić. No tak, ogólnie jestem zadowolony. Jestem zadowolony z całego okresu przygotowawczego, z tych sparingów, bo rzeczywiście pokazały one, że siłę w ofensywie mamy dużą, a też pokazały jedną fajną rzecz, że w momencie, gdy graliśmy taką podstawową, właściwie jedenastką, to przez pierwsze 45 minut tylko w jednym sparingu straciliśmy bramkę, to bodajże było chyba z Jaguarem w pierwszym sparingu, a tak nie traciliśmy żadnej bramki do przerwy, co też pokazuje, że to, nad czym się skupialiśmy w tym okresie przygotowawczym, czyli nad grą obronną, zaczęło przynosić nam korzyści.
A jak ogólnie trener podsumuje cały ten kilkutygodniowy okres przygotowawczy? No bo chyba takim największym pozytywem to jest obóz w Cetniewie, bo tak jak popatrzeć na całą eWinner drugą ligę, to tylko oprócz nas 5 zespołów było na obozie przygotowawczym. Oczywiście to jest cała czołówka, czub tabeli.
Znaczy na pewno cały okres przygotowawczy był dosyć intensywny, bo od 7 stycznia, tak jak sobie przeliczyłem, do wczoraj mieliśmy 54 jednostki treningowe, tak naprawdę nie kolidowała nam w ogóle z przygotowaniem pogoda, tak, bo rzeczywiście sprzyjała. Jeden tylko odwołany sparing z GKS-em Przodkowo ze względu na pogodę, a tak wszystkie jednostki się odbyły, wszystko co chcieliśmy zrobić, zrobiliśmy. I z tego się najbardziej cieszę. Tak, takim punktem kulminacyjnym na pewno był obóz w Cetniewie, 10-dniowy, więc też żeśmy go wydłużyli specjalnie po to, żeby móc zrobić wszystko, co sobie zaplanowaliśmy. No i czujemy się przygotowani do ligi. Zobaczymy. Pierwsza kolejka też pokaże, bo chcielibyśmy z tą formą strzelić się od pierwszej kolejki, a nie od trzeciej, jak często bywa po okresach przygotowawczych, że ciężki okres i gdzieś przychodzi forma w którejś tam kolejce. My chcielibyśmy to tak zrobić, żeby w pierwszej kolejce być w optymalnej formie.
No właśnie, jak mówimy o pierwszej kolejce, to zaczynamy z wysokiego C, no bo jest to spotkanie po pierwsze derbowe z lokalnym rywalem, po drugie jest to spotkanie dwóch drużyn z czuba tabeli, bo Chojniczanka jest wiceliderem, my jesteśmy na bardzo dobrej czwartej pozycji. No i gdzieś pewnie jest jeszcze ta zadra z rundy jesiennej, tak, bo tam może wynik nie świadczył o grze, ale ponieśliśmy dosyć sromotną porażkę w Chojnicach 2-5, więc to chyba będzie dodatkowa mobilizacja dla piłkarzy, tak, żeby sobie odbić tą porażkę w Chojnicach.
Znaczy ja myślę, że tak, że tam akurat dotkliwa porażka była zasłużona, bo to był mecz, w którym tak naprawdę Chojniczanka gdzieś tam nas zdominowała i na pewno będziemy chcieli się zrewanżować. Są to też jakieś tam takie mini derby, tak, tutaj albo derby ziemi kaszubskiej można powiedzieć. Dodatkowo, no na pewno też smaczkiem jest to, że Chojniczanka jest na drugim miejscu i myślę, że jest murowanym kandydatem do awansu. My mamy tych punktów straty do Chojniczanki 6 punktów, więc w przypadku zwycięstwa naszego mogą zrobić się 3 punkty i wszystko jest możliwe w tej lidze, naprawdę. Mamy ciężki na pewno początek Te kilka pierwszych kolejek bardzo ciężkich i liczymy w każdym meczu na 3 punkty. No, o te 3 punkty będziemy w każdym meczu walczyć.
No właśnie, to jak już mówimy o tych celach, to jakie są cele, bo one chyba troszeczkę się zmieniły. Jesienią graliśmy o utrzymanie, no na dzień dzisiejszy to utrzymanie matematyczne jeszcze nie jest, ale mamy na 14 punktów przewagi nad Pogonią Grodzisk, czyli pierwszym zespołem ze strefy spadkowej, tak, a jest tylko 14 kolejek na wiosnę. Natomiast o co będzie grała Radunia wiosną?
Ja myślę, że cały czas musimy pilnować tego pierwszego założenia, czyli tego utrzymania. Tak, 14 kolejek, 14 punktów z jednej strony duża przewaga, z drugiej strony no, pierwsze 4 kolejki dosyć ciężkie albo bardzo ciężkie, zresztą w tej lidze w każdym meczu jest wyrównany i wiadomo, jeżeli przyjdzie jakaś fala porażek, to może być tak, żeby nie walczyć o utrzymanie. Jeżeli dobrze wejdziemy w ligę, na co liczę, no to rzeczywiście myślę, że takim celem poza utrzymaniem będą baraże i tu powinniśmy robić wszystko, żeby się w nich znaleźć, ale mówię, no trzeba dobrze zacząć. Jeżeli dobrze zaczniemy, to myślę, że jesteśmy w stanie o te baraże powalczyć. Jeżeli nie, no to będziemy po pierwsze musieli wykonać podstawowe zadanie, czyli utrzymanie, a potem już, jeżeli nie będzie szans na awanse, no to próbować już przymierzać się do następnego sezonu i może próbować nowych młodzieżowców, którzy są w akademii prężnie rozwijającej się, więc te cele będą się pewnie zmieniać w ciągu tej rundy. No zobaczymy. My liczymy na to, że wejdziemy dobrze w tą rundę i włączymy się o walkę o baraże.
No to na koniec jeszcze króciutka ocena okienka transferowego, bo przybył do nas Orłowski z ekstraklasowego Górnika Łęczna. Wypożyczyliśmy z Arki Gdynia Nowickiego i na sam koniec pozyskaliśmy z czwartej ligi z MKS-u Korsze młodzieżowego stopera Flisa. Natomiast no, po stronie ubytków mamy Fadeckiego, który poszedł do trzecioligowej Polonii Warszawa. No i chyba stratą jest jednak kontuzja Pawła Wojewskiego.
No tak, jeżeli chodzi o ubytki, to na pewno zdecydowanie kontuzja Pawła, no to jest taki cios dla nas, bo Paweł był takim, no po pierwsze charakternym zawodnikiem, po drugie no podstawowym zawodnikiem właściwie w każdym meczu i tutaj strata na pewno jest ogromna. Wojtek Fadecki do Polonii Warszawa, gdzieś też myślę, że tak no czegoś tutaj zabrakło w pewnym momencie jemu, żeby w drugiej lidze nas przekonać. Myślę, że też przewlekłe kontuzje się gdzieś tam jemu przytrafiały. No i gdzieś tutaj wybrał kierunek Polonii Warszawa. Co do nabytków, myślę, że to najlepiej będzie rozmawiać po rundzie, czy to były trafione transfery, czy nie. Wydaje się na papierze, że tak. Przekonali nas ci zawodnicy też w meczach sparingowych, więc teraz trzeba czekać na ligę i myślę, że w czerwcu będzie można porozmawiać na temat tego, czy te transfery były trafne, czy nie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.